Kto mnie budzi? Jaka policjantka spod kołdry, jak to jest policjant? Jeszcze sprawdzę z tyłu, może jest jakaś policjantka spod kołdry. Ale wystarczy. Jak jest jeden spod kołdry. Po co więcej? Czas na służbę. Tak, to sprawdzimy. Nie, nie ma. Znikła. No, wystarczy chyba wam policjant spod kołdry. Po co od razu policjantka? Tak więc dzięki za oglądanie. Pozdrawiam bardzo, bardzo serdecznie. Policjant spod kołdry.